I jedziemy, nie? Jeszcze tankowanie na C P N-ie. Jazdy dwie godziny. No ale dobrze, że yerba jest. No, przyjechaliśmy do Świebodzimia na tą plażę z internetu. Zobaczymy, co tutaj będzie. Jak na razie to wygląda tak. Myślałem, że tutaj nie ma wejścia, bo jest kłódka jakaś na bramie. Ale obok nie zauważyłem, że za reklamą jest normalne przejście. Także wchodzimy. Jak widzicie, malutka plaża, płyciutko. Jest płytko, małe rybeczki są. Mm. Fajnie tutaj można wykrywać wykrywaczem metalu. No następny raz jak przyjadę tu na zastrzyk, to tak myślę, że chyba tutaj wezmę wykrywacz następnym razem i wędkę. Bo jest fajnie, ciekawie. Dużo małych rybek. Coś większego widzę. Metr pięćdziesiąt, jak na razie tutaj mamy. Jest czyściutka woda, nie? Widzę te metr pięćdziesiąt, normalnie dno całe. Nie wiem jak wy, ale tu mamy metr sześćdziesiąt już. Coraz więcej, coraz więcej. No i super pogoda. Nie jest za gorąco, nie ma lampy jeszcze. Jest godzina dziesiąta trzydzieści. Tutaj już mamy dwa i pół metra prawie, dwa czterdzieści. Także lecimy z tematem. Pierwszym rzutem będzie tutaj. Dobra. Widzimy się za chwilę.
Ale błyska. Pięknie blacha. Coś tam się rzuciło, ale na pewno nie kaczka. Porzucam tutaj chwilę na blachę. I zaraz się zajmę tamtą wodą, ale to już czymś ciężkim. Czymś od Kacpra, co dostałem. Fajna guma. O! Małe rybki podpływały. Nie widziałem dokładnie, czy to było okonie. Widzicie, ale tutaj jest mini ławica. Co to jest? Mini okonie. Zarzucimy tutaj pod tym jeszcze. Choć ziomuś tutaj jechał rowerem, trochę postraszył. No ale zobaczymy, może tutaj będzie okoń. Dobra. Dobra, lecimy. Na maksa. Nie wiem, rzut około dwudziestu pięciu metrów, to jest słaba żyłka, cały w ogóle cały sprzęt lipny. Zamówię yy, przynęty, będę zamawiał też kołowrotek. Piszcie, jaki najlepszy kołowrotek. Tutaj mam trzy tysiące J W. Jakiś to jest, nie wiem o co chodzi, czy to chodzi o wielkość, czy co. Kij jest strasznie twardy na grubszą rybę, na pewno. Na grubszą rybę. Nie czuć tak wszystkich drgań, tak jakbym chciał czuć na tej wędce, więc zamówimy coś dobrego.
Za ciężka trochę. Na te stado okoni. Dobra, widzę, że są tam mikrookonie. Zobaczymy, czy chociaż tego okonia jakiegoś złapiemy. Na kopytko. Zobaczymy, czy coś na tego mini szkraba pierdzielne. Dobra, zamieniamy dalej. Próbujemy dalej. Nawet maluchy nie chcą brać, jak zwykle. Dobra, zarzucimy sobie na taką blachę fajną. Jak to nic nie da, to się zawijam chyba, bo nie mam szczęścia ostatnio do ryb. Ale duży okoń. Człowieku, taki okoń tam jest. Czemu te okonie nie chcą brać? Przesada. Koniec na dzisiaj.
No i co? I myślę, że będziemy się widzieć chyba teraz na wiosce, na Glinnej. Tam porzucamy. Tam chłopaki moi mają wędki, jeszcze na spowiki i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> A więc widzimy się w następnym odcinku. Chyba.